osiemnaście Mateusz Lisowski, dwadzieścia jeden Mateusz Ziętarski, dwadzieścia trzy Filip Szczotko oraz numerem dwudziestym siódmym Tymon Ziarkowski. Olaf Baranowicz. Trenerem Sparty Katowice jest oczywiście pan Tomasz Wróbel. trzynaście Camilo Torres Cifuentes, osiemnaście Krystian Rogala. Tutaj kapitanowie już wymieniają się proporczykami. Jest to oczywiście, jeżeli chodzi o Spartę, Paweł Mazurek, natomiast jeżeli chodzi o drużynę gości, jest to Jakub Bursztyn, bramkarz, a zarazem kapitan zespołu. Także zobaczymy, jak potoczy się to hitowe starcie jedenastej kolejki Betclic trzeciej ligi. Razem tutaj będziemy obserwowali to spotkanie po raz pierwszy i rozpoczynamy. Będą starali się odzyskać utraconą serię, stworzyć nową, jeszcze lepszą. Także czekamy na to, aż tak faktycznie się stanie, a na razie Paszek przejął tą piłkę prostopadle do Mazurka. Mazurek uderzenie z pierwszej piłki, ale obok bramki. Do tyłu nie miał komu podać, znaleziony Flis, ten niedokładnie przejął Włodarczyk, a ten od razu wypuszcza prostopadle Paszka. Paszek, tutaj piłka odbija się, Paszek będzie sam na sam. Paszek, podanie do Baranowicza, nie dochodzi ta piłka. Będzie rozgrywał Słowianin Wolibórz przeciwko Polonii Nysa Goczałkowice, ale może o tym za chwilę, gdyż znowu dobra piłka do Mazurka. Ten jednak zmuszony do wycofania. Włodarczyk do środka. Paszek, uderzenie, Mazurek po dłuższym słupku, znowu broni Bursztyn. Na prawo Lizakowski, troszeczkę e, daleko wypuścił sobie tą piłkę, ostatecznie trafiła ona do jego kolegi. Faul dla, faul dla drużyny gości i pierwszą żółtą kartkę, którą otrzymał Daniel Paszek. Lizakowski od razu tutaj w kierunku Więcka, naciskany przez Włodarczyka. Włodarczyk ciągnięty za koszulkę. Tutaj zawodnicy Sparty upominają sędziego, że no tu powinna być żółta kartka również. Moim zdaniem tutaj w niezbyt konsekwentny sposób tutaj właśnie I być może teraz Kuliński dośrodkowanie. Dobra piłka, jednak przeszła ona wszystkich zawodników. Tutaj lechiści. Baranowicz. Prostopadle do Włodarczyka, natomiast odczytał tutaj intencję Lizakowski. Lizakowski do środka i to jest dobra kontra Lechii. Prostopadłe zagranie w kierunku Olka. Olek kontra Piątek, Olek kontra Piątek, Olek do środka. Prosto w ręce Kucharskiego. Zdecydował się na cross na prawą stronę, natomiast no Mazurek niedokładnie. Jeszcze tutaj teraz Jeszcze tutaj teraz faulował Kurek. Żółta kartka dla Marcela Kurka. Tumala. Niedokładnie przyjął Kuliński, to będzie dobra okazja. Dogranie do środka, nie zdołał tego przeciąć Paszek. Bargiel, dogranie Lizakowski do środka, Flis głową, broni Kucharski, jeszcze tutaj próbował Olek wbić tą piłkę do bramki, ale świetna interwencja Kucharskiego. I Kucharski. No i idealnie, jak to powiedziałem, arbiter kończy pierwszą część spotkania. Rozpoczął pierwszy gwizdek drugiej połowy Wiktor Skroch. Mazurek. Cross do Mazurka. Mazurek przyjmuje piłkę, uderza, jest bramka, ale spalony. A tymczasem właśnie Lechia rozpocznie od rzutu rożnego. Dośrodkowanie na krótszy słupek. Gdzie jest ta piłka? Uderzenie broni Kucharski. Jeszcze jedno uderzenie na Chrebecki. Dobrze, teraz zasekrował sobie piłkę pomocnik Lechii Zielona Góra. Tutaj faulował go Paweł Mazurek. I rozpoczynają. Bursztyn. Wybita piłka i przy okazji tutaj Bursztyn ukarany żółtą kartką. Na razie uspokoiło nam się to spotkanie w porównaniu do pierwszych minut tej połowy. Więcek faulowany, jeszcze żółta kartka dla Wiktora Skrocha. No musi teraz uważać. Yy, przegrywa cztery do dwóch z Polonią Nysa. A tymczasem Zambrano. Zambrano stara się znaleźć trochę wolnego miejsca. Zambrano do Michalskiego. E, Michalski do środka. Wybita ta piłka. Jeszcze Zambrano z pierwszej piłki. I wybija Kucharski. Zaraz zakończymy drugi kwadrans tego, tej drugiej połowy. Woźniak faulował rywala. Już przygotowana żółta kartka dla napastnika Sparty Katowice. Baranowicz. Wypuszczenie Woźniaka. Tutaj idzie mu do pomocy Zambrano. Faulowany Woźniak.
A żółtą kartkę dostaje Bartosz Rutkowski. Ale o tym może za chwilę. Kuliński dośrodkowanie, Woźniak! O, opanował tą piłkę Kolumbijczyk i już rozprowadza dobrze piłkę na prawo. Michalski ma dużo wolnego miejsca. E, tuż za nim Nacherecki, ten do Woźniaka. Woźniak nie zdołał przyjąć tej piłki. Może teraz za e, próba znalezienia miejsca Zambrano. Nie wiem, czy tam nie było faulu. Nie było faulu. Ale na jak długo? Flis. Nahrebecki, Flis, Więcek, Więcek, uderzenie, poprzeczka! Jeszcze będzie Lisowski uderzenie! Broni Kucharski! Dogranie w kierunku Zambrano nieudane, jeszcze Michalski do Zambrano, Zambrano na spalonym! Rozpocznie Bursztyn, ale tutaj chyba jeden z, jeden z członków sztabu szkoleniowego ukarany żółtą kartką w Sparcie Katowice. I uwaga, kto się pokusi? Kuliński prosto w mur, jeszcze Włodarczyk z pierwszej piłki nad bramką. Rozpocznie Bursztyn. Wszedł w pole karne. Musiał. Kuliński. Mazurek, jeszcze raz Kuliński. Zambrano ma wolne miejsce, uderzenie obok bramki. Musiał. Mazurek jednak e, dobry pressing Lechii Zielona Góra, a Sebastian Godek kończy to e, spotkanie w Katowicach, e, które kończy się bezbramkowym remisem.